Mamy zaszczyt być partnerem strategicznym konferencji Projektowanie Przyszłości. Nie mogło nas tutaj nie być. Jest to wspaniałe wydarzenie, które gromadzi wszystkie strony każdej inwestycji, czyli od projektantów poprzez wykonawcę do najważniejszego, czyli inwestora. To wydarzenie pomaga wymieniać się wiedzą, pomaga dzielić się doświadczeniem i myślę, że o to chodzi, żeby można było współpracować i szerzyć dobre praktyki na projektach w Polsce.
Takie wydarzenia są ważne, ponieważ pozwalają spotykać się ludziom z wielu branż dookoła budownictwa, pozwalają na wymiany doświadczeń, na spojrzenia z różnych stron, z różnych kierunków, na rozmowy i wymianę doświadczeń z ludźmi, którzy tutaj się znajdują. Z naszego punktu widzenia, ludzi odpowiedzialnych za pomiary, wiemy, że mamy coś do przekazania innym osobom, które tutaj się na targach znajdują, ale również możemy się od nich czegoś nauczyć, no bo nie ze wszystkim na co dzień obcujemy, a dzięki takim spotkaniom potrafimy zobaczyć punkt widzenia innych uczestników całego procesu budowlanego, innych uczestników konferencji. To ma dla nas główne znaczenie.
Myślę, że dla każdego projektanta udział w takim wydarzeniu może być wspaniałą inspiracją w jego codziennej pracy projektowej, w tym, w jaki sposób można rozwijać się nie tylko w kierunku prac projektowych, zbierania, pozyskania wiedzy inżynierskiej, ale zwłaszcza w kierunku innowacji.
Do tej pory uczestniczyłem w tej konferencji jako uczestnik, tak? Byłem już na kilku edycjach i tutaj jest na pewno wysoki poziom merytoryczny prezentacji, które można wysłuchać i jest fajna atmosfera.
Największą korzyścią z udziału w konferencji Projektowanie Przyszłości jest na pewno to, że możemy się spotkać z fajnymi ludźmi, wymienić się doświadczeniami, obejrzeć też ciekawe prezentacje. W tym roku było takich naprawdę dużo, więc to mi się tutaj podoba. Aby cyfryzacja branży budowlanej nabrała tempa, to myślę, że przede wszystkim musimy ze sobą współpracować, nie bać się wdrażać, próbować. To już jest tak naprawdę ostatni dzwonek, o ile on już nie minął, na to, żeby zainteresować się BIM-em i do tego pociągu trzeba wskoczyć. To, czego potrzebujemy, to coraz większej liczby osób, których ten BIM dotyka, czyli takich, które mogą po prostu wykorzystać go do swojej codziennej pracy.